17 ja zdejmuję swój czepek świąteczny. I żeby nie było oczywiście smutno, jakiś utworek trzeba puścić w tym roku, będzie to, no, spodziewamy się wszyscy jaki, wiadomo o co chodzi. Last Christmas, ale w wykonaniu Blackpink. Ja wam chciałem wszystkim podziękować za obecność na streamie. Tutaj streamer troszeczkę tam klaty pokazał, jednakże nie o to w tym wszystkim chodzi. Chodzi o to, że chciałem wam życzyć zdrowych, pogodnych, wesołych świąt Bożego Narodzenia. Oczywiście standardowo wam obfitych w zajebiste prezenty, w uśmiech, w zdrowie przede wszystkim, w to, abyście pogodzili się z pokłóconymi osobami w rodzinie, z którymi oczywiście jesteście pokłóceni. Mam nadzieję, że takie sytuacje będą miały jak najrzadziej miejsce u was w rodzinie. Jako że jesteście moimi widzami, chciałbym, żebyście byli oczywiście szczęśliwi. Dziękuję wam za wsparcie, za to, że jesteście. Zakrapiany streamek 12-godzinny minął. Fajnie było z wami spędzić fantastycznie czas, jeśli chodzi o gierki, o kalambury, o zwykłą, standardową interakcję. Mam nadzieję, że będziemy mieli tego więcej i że to będzie trwało. Czwarta edycja świątecznego streama jest zakończona. Jednakże Mikołaj jeszcze do was wróci w lutym. Kto wie, to wie. Dlaczego. Na dzisiaj jednak muszę się z wami pożegnać. Jeszcze raz dziękuję wszystkim za obecność. Wszystkiego najlepszego. Szczęśliwego nowego roku, moi drodzy, oraz wesołych świąt. Po prostu wesołych świąt. Trzymajcie się.